Siemanko, witam was w pierwszym odcinku bajerów do auta z AliExpress. Paczuszka przyszła. Oczywiście trzy zamówienia były, a przyszło wszystko w jednej paczce. Nie wiem jakim cudem, ale jakoś tak to się stało. To są nakrętki na wentylki. No, szczerze mówiąc, wykonanie jest całkiem fajne, nie? Ładne, tęczowe. W środku jest gwincik. No, jakiś tam paproch, ale to nie ma znaczenia. Zobaczymy drugi. No, drugi też jest dobrze. Już nikt tego strzelał nie będzie. Tu jest ta, to niby powinna być zawleczka. Taki plasticzek zwykły. Nie no, fajnie wygląda. Jak waga, no. Można by było tym wyważać felki i to spokojnie. Dobra, jedziemy następną paczuszkę. Ja tego nie otwierałem. Tu mamy jakąś taką w ogóle foliową kopertę. W środku. Cyk. Nie no, elegancko to wygląda, jak prawdziwy kluczyk. O, tu nawet ta klapka jest. No, fajnie, ładnie to naprawdę wygląda. Kurde, nie spodziewałem się, że to tak ładnie jakościowo będzie wykonane. Bo to jest do modelu E trzydzieści cztery, E trzydzieści dziewięć, E trzydzieści sześć, E czterdzieści sześć, E trzydzieści osiem, do tych wszystkich modeli z lat dziewięćdziesiątych, które mają nawet często ten sam kluczyk, tylko tutaj na dwa przyciski. Można kupić naprawdę niedrogo. Ja niestety musiałem kupić za nie wiem ile tam, dwie dychy czy coś, ale do tego jeszcze przesyłkę musiałem zapłacić, która kosztowała więcej niż to. Więc nie pamiętam w sumie ile to kosztowało, czy cztery, cztery dychy, czy nie? Czy trzy dychy? Nie wiem, ale no nieopłacalne to było, ale jednak kupiłem, bo po prostu ładnie to wygląda niż zwykły kluczyk, który jest w opłakanym stanie po dwudziestu tam czterech latach. Jest kluczyk, tylko zobaczcie jeszcze, to jest Siemens oryginalny. Zobaczcie, w jakim on jest stanie. Tutaj jakie wyślizgane wszystko. Klapki nie ma. Te śruby są nieoryginalne, bo je ja wymieniałem, bo wcześniejsze były okrągłe jak nity, tak objechane. Ledwo udało mi się je wykręcić. Widzicie? Te kółko O, może tak pokażę tym, tą kosą. Tu są kreseczki, takie jak tu. To powinien być logo, znaczek B M W, ta szachownica ze znaczka. Taka, tylko czarna. Widzicie, jak to jest wyjechane? Mi się zdaje, że ten kluczyk jest od nowości. To, to powinno być identyczne jak to, ten środek. Można zmienić same przyciski, można kupić samą budowę z grotem. Grot jest do plastiku na stałe zrobiony, więc trzeba było dać do klucznika, żeby przekopiował. Elektronikę przekładać do nowego kluczyka. Biorąc pod uwagę, że wszystko po przełożeniu samej elektroniki jeszcze będzie wszystko działać jak trzeba. Problem może być taki, że po rozłączeniu z baterią na jakiś czas może się rozkodować. Tego się bałem, a druga rzecz, że po prostu po taniości sobie pójdę sam grot przekopiować u klucznika taki zwykły metalowy kluczyk, tak jak macie do domu na przykład. To powinno to być niedrogo, a będę i tak miał drugi kluczyk, nie? Więc chciałem przetestować po prostu też, jak coś takiego będzie wyglądać na żywo. Już widzę, że naprawdę fajnie. No i cyk fuch, jak to się mówi, trzeba popieścić, żeby się zmieściło. Ta szerokość musi przejść przez tą cieniznę, ale to jest rozciągliwe, fajne. Jak widać w środku, idealnie to pasuje. Ten otwór na, na kółko, czy tam na jakieś ten do bryloczka, elegancka. Wszystko jest na wymiar. Tutaj mi się oczywiście ugina, bo tej klapeczki nie mam pod spodem. Najważniejszy detal od środka wygląda tak. Jest kawałek kluczyka widoczny, tutaj jest ta dioda od podczerwieni. Nie jest, nie jest źle. No i kurde, mam teraz praktycznie nowy klucz. To mogę polecić. No mówię, do E trzydzieści cztery przeszukałem, nie znalazłem, wszędzie po prostu drogo i, i ten, i przesyłki nie ma darmowej, ani jakiejś taniej, droższe od tego, więc do modeli E trzydzieści cztery jest z osiemdziesiątych lat tak naprawdę końca, a z modele z dziewięćdziesiątych lat spokojnie, naprawdę niedrogo można dostać. I kolorki różne, czerwone, tam jakiś niebieski, czarny jest do wyboru, fajna sprawa. Tak prezentuje się założony kluczyk. Proszę bardzo. Zamykamy furkę, cyk. I w dotyku jest nawet taki fajny, miękki. I ostatnia przesyłka. I co tu może być w tej bąbelkowej kopercie? Proszę bardzo, znaczki. Znaczki wyglądają jak oryginał. Są wypukłe. Na tych wszystkich chromowanych obwódkach. Nie pamiętam, ile kosztowały, ale trochę tam było. Szczerze mówiąc, jestem zdziwiony. Ale od środka widzimy logo B M W, czyli to taka podróbka jakby była. Tu nawet jest ta szachownica, gdzie powinna być kropka w miejscu, gdzie jest rok i to miesiąc chyba produkcji. Na folijce nawet wszystko. Jakieś tam uszkodzenia są, więc dobrze to jest zabezpieczone.
Granaty, nakrętki na wentyle osiem siedemdziesiąt, znaczki dwadzieścia siedem złotych, można je na sztuki kupić. No i szesnaście złotych etui. Źle powiedziałem, coś mi się pomyliło, że trzydzieści. szesnaście złotych z przesyłką. Te etui silikon. Niedrogo, niedrogo względem całego kluczyka obudowy. Do tych z-, modeli z lat dziewięćdziesiątych byłoby jeszcze taniej. Lakierek bezbarwny. Gdzie już, już podeschło, już klei się. Do palca ciągnie, można psikać następną. Znaczki elegancko polakierowane. Lustro normalnie. Dlaczego to zrobiłem? Bezbarwnym polakierowałem, bo podobno te znaczki strasznie żółkną od razu po roku, te chińskie, więc trzeba je zabezpieczyć klarem. Poza tym wyglądają teraz pięknie w porównaniu do tego, co było taki półmat wcześniej. Tu już wyczyszczone do suchego, znaczek, no i uszczelniacz dekarski, bo te kołki są oryginalne, te gumowe znaczy. Ogólnie w oryginalnych cały był taki gruby ten bolec, a tu jakiś jest taki w połowie gruby, w połowie cienki. Tu dałem beczkę, tu dałem tak dużo, no i myślę, że jak to się dociśnie, bo to jest takie półwypukłe, nie? To się tam rozprowadzi jakoś. O, teraz fajnie widać, te grubsze kołeczki wchodzi. No i co, z tyłu tak samo. No fajnie to wygląda, z takim znaczkiem, który jest przynajmniej w jakiś sposób widoczny, nie? Bo oryginalny to był przedni, na masce znaczek, tu z tyłu. Tu są wszystkie gadżety z odcinka pierwszego. Jak się podobało, dajcie łapkę czy komentarz. Możecie też napisać, jeśli znacie jakieś fajne, y, bajery, coś, coś niedrogiego, co można było zamówić. Chętnie zobaczę. Mam nadzieję, że się podobało. No i narka.